Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na Zgredka kanale. Ja jestem oczywiście Forster dwadzieścia jeden, a w dzisiejszym, a w dzisiejszym odcinku jest luźny odcinek.
Odcinku.
Luźny odcinek z Messi, witajcie.
A, a gdzie ten, ten? A w tamtą stronę. Nie.
Tam na dole jest czerwony.
Czerwony przycisk.
Nie chcę, nie chcę mi się montować, nie, nie.
Czekaj, czekaj, jeśli...
Weź.
Trzeci się, czerwony przycisk tam na dole, żeby być na bieżąco.
Nie, nie, nie. No.
Ale czekajcie, musi być jeszcze dzwoneczek.
Łapkujcie!
Dzwoneczek musi być.
Dzwoneczkiem oczywiście.
Ale jak jeszcze jest czerwony, jeszcze taki czerwony subik jest, to nie może być, musi być szary.
Mleczkiem.
Szary musi być, rozumiecie to?
A, a ty chamie?
Szary!
A ty masz osiem supów. Ty pan, ty pan.
Ale nie nagrywasz.
No ja nagrywam, bo...
Ej, maskę mamy nagrywaną!
Ekonomicznie.
I wkrótce moja samodzielna piosenka, czyli Dis.
Na Ibrę.
E, nie! To trzeba wyciąć. <laughs> Dobra. E, no poczekaj, ale on wszystko wygada.
Nie, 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 no chodź tu. Nie.
Cicho, bo ja nagrywam.
Nie.
E, będę mieć swoje, takie ala swoje studio.
To jest na klub.
Ala swoje studio będę mieć, więc będziemy... Ja wszystko będę robić, będę mieć mikrofon już, takie wszystko, takie tam, tamci, tamci i będę tam, tam, tam się
Timci rimci, takie inne.
to jest taki jeden i tak dalej, nie? Oczywiście subskrybujcie kanał i
O kanały!
Wpadajcie na, wpadajcie na jego kanał oczywiście.
kanały,
I no jako też.
no, na mnie operator, operator dwadzieścia jeden
A na mój nie wpadajcie, bo tam jest...
Na mesy dziesięć czy jakoś tak.
W sumie możecie mnie subskrybować.
Bo...
i u mnie trzydzieści subskrypcji i pojawi się daily.
A u mnie piętnaście.
Co?
Hmm.
No. Ile ty masz subskrypcji?
piętnaście, no. dziesięć. Jeszcze więcej mi brakuje.
No. Jeszcze pięć. Ludzie, subskrybujcie ten,
Ale u ciebie?
Ty,
ten kanał, ludzie!
Ile u ciebie?
proszę, was na kolankach.
Większość z was nie subskrybuje naszych kanałów, a ogląda.
No.
Załóżcie mordy konto. Konto.
Mordeczki, kochane.
No, załóżcie, proszę.
Kochana, kochana, kochana.
A jak...
Trzeba pomóc takim, trzeba pomóc takim maluchom jak my.
No. Na przykład... A, a tata dasz mi jedzenie.
Nie.
A tata dasz mi piwo.
Nie?
A tata dasz mi zero siedem.
Nie.
A tatę?
Nie, idziemy.
Nie.
Idziemy stąd. No.
Ej! Ej, ja ci coś chcesz powiedzieć? Za niedługo, może, jak będę, będzie lato, nagram piosenkę też swoją. Też disa na kogoś?
Ale na pewno nie na mnie, nie?
No może. <laughs>
O ty wredny!
I na pewno,
Jest...
O ty wredna małpo!
i na pewno wyruszy mój kanał na pewno już w lato.
Lato. Wiosna, lato, jesień.
To się zima.
Nie powiemy dalej, bo jest zima.
No.
Ej, moi no, mordy. I Może ja zrobię specjalnie dla was kanał Games. Operator dwadzieścia jeden myślnik Games. Games.
Gamingowy chyba.
No.
Ja to będę, ja będę mieć ogólny kanał, ale to będzie tylko gamingowy.
Ja będę mieć dwa kanały, ten co mam i drugi.
A potem jest jeden, co mam.
I, be, i będą bardzo dobre filmy.
No i też ja będę mieć kanał specjalny na piosenki.
Nakrywamy jak coś.
Pokaż.
Wiosna, lato, jesień, zima.
Cała
Nie powiem dalej, bo jest...
I wciąż świnia cztery różne pory roku. Bije za dnia i od nocy.
Tak jak jeżdżę. To jak...
A ta wariatka, która jest na rolkach.
Moje życie! Gdzie jest sobie tak jak chcę.
Ej! Może czekaj, pokaż na mnie. Pokaż na mnie!
No.
Musicie wpaść na kanał operatora, bo tam jest odcinek, jak skaczemy.
Ekonomicznie. No i to, to dopiero wpadnie jakoś o
O!
Dobra, idę.
dziewiętnastej.
A żeby, a żeby to liszko nie wpadali po moich jedenaście supów.
Co?
Żeby to liszko nie wpadali
Boliska na nie wpadajcie na razie.
po moje jedenaście.
Ale jeśli będziemy mieć ponad pięćdziesiąt subskrypcji, to możecie wpadać. Ale musi mieć poniżej dwudziestu, musi mieć poniżej pięciu subskrypcji.
O, kiedy masz pięćdziesiąt, typie.
I teraz osubskrybujcie go teraz!
Teraz, proszę, proszę was.
Już! Siema Lis!
Lisia, siema! Nara.
A w sumie on na TikToku pokazuje swoją twarz,
No i wpadajcie oczywiście na nasze TikToki. Operator sto sześćdziesiąt.
które będą w opisie.
Do mnie operator, ale nie, nie w opisie, bo nie wiem jak się robi opisy do TikToku.
Czekaj, czekaj.
Ja wiem jak.
Operator sto sześćdziesiąt.
Au!
Operator sto sześćdziesiąt na TikToku.
I operator i Messi razem.
No, operator i Messi.
To jest nasz wspólny kanał.
To jest wspólny kanał na TikToku.
Ale nagry- nie nagrywamy. <laughs>
A ja też muszę nagrać swoją pierwszą tą piosenkę.
A, nagraliśmy piosenkę w ogóle.
No.
Musicie wpadać, bo się staraliśmy.
A też muszę... Ja też muszę się nagrać
O siedemnastej.
Trzy miesiące tę piosenkę robiliśmy.
kiedyś.
Znaczy, bo on e, nie chciał, ja, mam, ja miałem swój tekst, a on nie robił. Znaczy, on miał tekst, ale zapomniał, e, pod koniec już powiedział, że jest nowy.
Ja.
Co zrobiłeś?
No, latarkę, żeby lepiej było widać.
Włączyła latarkę.
No.
A ja też muszę kiedyś nagrać swoją piosenkę.
No, na nowy kanał może na ten Games być mógł zrobić. Bo, bo...
Ale my będziemy mieć gamingowy i będziemy grać w Fortnite i takie Minecrafty i inne.
No, na PlayStation.
I takie rzeczy.
Na pewno G T A na pewno będzie.
A w ogóle gdzie jest wariatka? Będziemy na online grać z Messim.
Wariatka pojechała gdzieś.
Z innymi.
No i z innymi.
Może Liskiem może jeszcze kiedyś. Albo z, z Greckiem.
Ze mną! No i bo musisz sobie dokupić online, ja będę od razu, ja sobie od razu kupuję. I wkrótce będzie nowa seria y, G T A, G T A.
A, a nie...
Ej, my mamy tyle serii.
No mamy tyle pomysłów na serii, że...
Ale ja muszę to jest miasto. Ja mam, mam zrobioną szkołę.
No i będzie wkrótce Minecraft więzienie. W końcu, w serię to.
Operator ogląda.
Czekaj, ja wam zrobię zdjęcie.
Po co?
A nie. Żeby było <laughs> fajne.
Ile nagrywasz?
Eee, sześć minut.
Tak, to krótko.
No bo my tak gadamy z wami, nie?
<laughs> To jest taki luźny odcinek. Pogadać, możemy pogadać z wami.
Ej.
No.
Na spokojnie, nie musimy.
Tutaj będę mieć trzy różne odcinki.
Jak trzy różne?
No fajnie czasami sobie tak z widzami pogadać, nie?
Możecie napisać w komentarzach, możemy zrobić Q and A kiedyś.
No, możecie nam Wariatka!
Możecie zadawać pytania w komentarzach, ale.
Jeszcze, panie, jeszcze pięć filmów, nie? I, i już mam czterdzieści.
Gdzie wariatka?
No, jeszcze pięć filmów.
I stuwa! Jak będzie u mnie sto filmów, robimy imprezę. I piosenka oczywiście.
Uspokój się!
Jestem tutaj!
Ej, to można napisać tak, odcinki bez sensu po pięćdziesiąt odcinków, na przykład X, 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 X.
Pomoc! <laughs>
A co ty nie masz maski?
No bo ja mogę, właśnie, bo ja mogę pokazać swoją twarz.
Jak ja też nagrywałem bez maski i co?
Ja pokazuję swoją twarz, ale nie wiem jak ma, nie, nie wiedzą jak mam na imię.
No. No.
A ja nie mogę powiedzieć.
To jest to.
Znaczy nagrywaliśmy bez maski.
No, bo wtedy byliśmy jeszcze dziećmi.
A teraz nie jesteśmy.
No, ale takimi małymi.
Mało... Y, kasiukami, tyle ci powiem.
No. E, tak jak karzeł od...
Po pięć lat mieliśmy.
Tak jak twój brat karzeł.
No.
pięć lat mieliśmy. A teraz mamy po jedenaście, dwanaście.
I... No.
Um, pamiętajcie, od jeden, od, <laughs> od jeden, od osiem do tego, do dwunastu.
A nie, a nie po pierwsze mi.
Od osiem do dwunastu lat mamy.
Wari...
Wi...
O, Italię!
Nie, pewnie będą pisać komentarze, macie osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście lat.
Możecie pisać operator, na przykład operator myślnik, nie wiem, jedenaście.
O, Italię, ja mam jedenaście.
Nie? Możecie pisać takie coś.
Ale ja pewnie zgadam ile mam lat.
Po co?
Bo widać masz tak.
Powiedzieć.
E, mm.
No.
Krótkie cięcie, bo coś nam przeszkadza.
Pan, pan jest kółka. O.
Ach.
A ja chciałem mieć nową krzywę.
Jaką? Ronaldinho. Nasi tak gadali.
Jest. No.
A teraz tak nie wygadają.
Nie. Nie.
Też będę się puścić.
Tak, bo czasami jak gramy mecz, to ja robię czasami tak.
Ronaldo się doda.
A chyba oglądaliście ten wczorajszy film od tego, od operatora.
Jaki?
No ten e, na skateparku.
Ale ja nie wiem, czy się wrzucił.
Wrzucił się, pooglądałem.
Oglądałeś?
A czy ja nie mogę oglądać filmu, bo mi się nie chce naładować tablet, a na telefonie.
Nagrywam i nie miał.
I nie miał. Kici, kici, miał, miał.
Miał, miał.
Kici, kici, mi, kici, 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 miał, miał, miał.
Będzie... Nowa piosenka będzie miała kici kici miał miał. Tytuł.
Polecamy wam e, odsubskrybować. E,
Fapien, tego.
Ibra T V jedenaście.
Powiedz jako prawdziwe imię. Albo ty.
Fabian. Fabian, Fabian.
No. I...
Fabian.
znacie jego twarz, znacie jego imię, ale nazwiska nie powiemy.
Nazwisko nie powiemy.
E, nazwiska nie możemy ujawnić. A możemy też ujawnić, ale byśmy musieli zrobić pip.
Mhm.
E,
Ale pewnie musieliśmy e, montować, bo to śmierdzący leń.
Ale montowałem kilka odcinków i mi się teraz nie chce.
no, on co dzień, co nagrywał odcinki, to nie montował.
Montowałem.
No, montował. Wiem.
No, cisto jabłko.
O, dobra. Widzimy się w kolejnym miejscu tutaj gdzieś, elo.
Już.
Dobra, dobra, ale jest tak, żeby nikt nie widział, bo jedzie od Messiego dziadek po niego.
Jak mówi, jak...
Dobra, chodź, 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 chodź. Dobra, chodź, chodź, chodź. Nagrywasz?
Mhm.
Dobry. Dobra.
Jak na ten. Ty, dobra?
Hmm. No jest to następna. Nagrywaj.
Jutro!
Dobra, daj, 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 daj.
No kurwa. A nie, nie pokażę stopni.
Dobra, pokażemy. No i odjechał.
I odjechał.
No i my zostaliśmy sami.
Hmm.
Moi drodzy, to chyba by było na tyle tego odcinka.
Jeszcze dwie minutki, proszę cię.
Dobra, jeszcze dwie minuty.
Jeszcze, jeszcze ja.
Ale teraz mi nagra, jak jeżdżę.
Tak, wczoraj? Ja, ja już mam pomysł na jutrzejszy, na jutrzejszy odcinek.
Co?
Już mam pomysł na, na jutrzejszy odcinek.
Jaki?
dwadzieścia cztery godziny.
Po śląsku.
No.
<laughs> Co to jest tomata?
Yy, pomidor.
O, o! Mogę pokazać
Nie.
A, a, a powiem, ja, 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 ja oglądałem ten yy, yy, odcinek od Ryzyka, nie?
twarz?
No.
Ten dwadzieścia cztery po śląsku. I ten, yy,
Poczekaj, bo ja widzę w twoich okularach, że mnie nie widać, że mi głowy nie było widać.
no nie było. I ten, i, i, i ten, i powiedział, yy, Ślązacy jedzą węgiel, nie? I ten, powiedział ja i, i powiedział nie i ten, i szumi,
Wow! Co to jest bana? Piszcie w komentarzach, co to jest bana, a przypniemy wam serduszko.
i, i ten, i szumi, ja jestem węgiel, nie? I powiedział wreszcie, ta, nie, nieważne, i ten, i, cicho.
Która jest godzina? No, która jest godzina?
Co ty zrobił?
Walą się dekiem. Ała.
Co to znaczy dek?
To jest to. Patrz to.
O, tym.
Ała. Ech. Możecie taką sobie zamówić albo kupić w Auchanie. W Decathlonie za dwieście złotych. Ała.
Co?
Ale ja będę mieć nową za pięćset.
O, już minęły.
Dobra, widzimy się już w kolejnym odcinku.
Jutro.
Elo!